Kambodża.
Dobra, my w drodze z Michałem. Jak widzicie już
To jest inna maszyna niż motor.
pierwsze motocrossy. Michał oczywiście dzisiaj koszulka, oczywiście motocross, klapeczki.
Tak jest. I klapeczki. <laughs>
Ja też klapeczki, ja niestety cały czas pszczółka, chociaż są prowadzone działania, żeby zmienić na crossa. U mnie koszulka Nakupenda, firmowa. Jesteśmy w drodze, ale chciałem wam pokazać, zobaczcie jaki piękny widok. Tu oczywiście mamy początek Bokor. Tamte takie wzgórza, które teraz wam pokazuję, to jest nic innego jak Pukok. Wietnamska wyspa. Dzisiaj jest dosyć ładnie widoczna. A tutaj to wszystko, co widzicie, te zabudowania, to jest nic innego jak Kampot. Także tak się prezentuje. My z Michałem jedziemy dalej. Oprócz crossów są też ciężarówki, ale na pewno będzie ciekawie. My już na miejscu, na razie jeszcze na parkingu.
Zobaczymy.
A tutaj zobaczcie, jaka fura, myślę, że już porządna do takich terenowych jazd. Hello. Mamy tutaj reklamę też piwa Hanuman. Jest to chyba sponsor tutaj dzisiejszych zawodów. Jak na razie niezbyt dużo ludzi, ale myślę, że z czasem się to zmieni. Sporo ludzi jeszcze przyjeżdża. Sporo też fajnych motorków. Michał już tam na brzegu, bo myślę, że tutaj wszystko widać. Jesteśmy na wzgórzu, a całe zawody odbywają się poniżej. O, fajnie to wygląda.
No, ciekawie to wygląda, tylko fajnie jakbyśmy jakiś wyścig zobaczyli, nie? My też nie będziemy tu jakoś turbo długo siedzieć, ale...
No fajnie. Wjechałbyś na tor, co?
<clears throat> Przyjadę tu, już z Markiem gadałem.
A no.
Także ten...
Ale nie, no piękne są widoki. Fajne w ogóle miejsce. Nigdy tutaj nie byliśmy, nie?
Też nie byłem. A to nie była droga do Angusa?
Nie, nie.
No, nie, Angus dalej, ale tak jakby za tą górą, nie? Co my tutaj jesteśmy teraz przed nią, to Angus chyba za.
Tak. Pięknie, ale w ogóle te wzgórza, tam chciał mieszkać w takim wzgórzu, kurczę. Nawet w szałasie. Nie no, jednak powiem wam, że
Nie wiem, czy oni jadą na czas pojedynczo?
Zaraz chyba się coś będzie działo. Jak widzicie, jest trochę jednak widzów. Tam na dole już się przygotowują do jazdy. Nie wiemy, czy pojedynczo, czy grupowo. Jest i oczywiście na głośniku jakiś komentator. Każdy <laughs> koszulki motocrossowe. No ciekawe, powiem wam, wzgórze. Fajnie, Michał, co?
Jakby nie uciągnął.
Nie uciągnąłbyś? A pszczółkę? <laughs> Gleba na początku. Powiem wam, że fajna impreza. My w poszukiwaniu jakiegoś wodopoju. Tu jak widzicie sponsor dzisiejszego wydarzenia, czyli Hanuman, piwo marka z Kambodży. Michał zakupuje. Jaka cena, Michał?
Po 3 złote.
Po 3 zł, czyli halo. Także bardzo przyjemna cena, jak zazwyczaj na takich wydarzeniach w Europie.
Tyle samo... Nie, nawet droższy był w Kiwi Markecie, jak dzisiaj kupowałem rano.
O, no właśnie. A zazwyczaj to kosztuje na takich wydarzeniach dużo, dużo więcej.
Ale oni są sponsorem też, nie?
No też prawda. No ja byłem na Formule 1 w Budapeszcie z 2 lata temu, no to piwo to kosztowało <laughs> majątek. Chyba 10 euro kosztował hot dog. Czekaj, Michał, tutaj jeszcze przejdziemy, bo ty się troszkę bardziej znasz. Może coś się wypowiesz na temat motorków. Hello.
A ja to nie, to aż tak to się nie znam, nie?
Ale maszyny.
To jest ta XR-ka chyba zwykła, no nie? To co sąsiad ma, to co masz sobie kupić. To jest to chyba.
Aha.
Powiem tak, z mojego doświadczenia pomarańczowe są KTM-y, niebieskie są Yamahy, zielone są Kawasaki, a czerwone są Hondy.
Mhm.
W oryginalnych kolorach, nie? Także tak.
Mam nadzieję, że słyszeliście, co Michał mówił. Ja tak sobie szybko przelecę, zobaczę, kto tam jest entuzjastą takich crossów, to myślę, że będzie wiedział, co tutaj pokazuje. Mi tam dużo to nie mówi. Sadaj! W każdym razie wygląda to całkiem nieźle. Sporo też białych. Widzę, że to jest jakaś też ochrona bądź policja, także pilnują tego wszystkiego. Myślę, że jeszcze z Kambodży takiego wydarzenia nie widzieliście, a tym bardziej tyle takiego sprzętu.
O, zobacz, ten chyba jest nawet jeden ze startujących, bo ma...
Widzę, że tak, widzę, że wszyscy mogą. Tam patrz, jakie takie stare parchy też startują.
Aha, czyli chyba wszyscy, nie?
Czyli mógłbym też, ale w klapkach jestem. <laughs> Złe buty.
I jeszcze może w następnym sezonie.
Złe buty.
My idziemy dalej. Oczywiście słońce jest tak no, mocne, że z parasolką większość ludzi, albo jak tutaj pan w ręczniku. My idziemy dalej. Chyba jakiś kolejny top 1 formuła. A, to widzę oleje jakieś. Może zejdziemy tutaj, pokażemy. Co daj? Że oleje, jakieś smary. My idziemy dalej. O, tutaj widzę jakiś skuterek na wypasie. Słońce jest naprawdę mocne. Mi już dwa razy telefon się wyłączył. Tutaj więcej krosów i od razu też cień. No zobaczcie, jakie maszyny. Jaki piesio fajny też. To chyba jakiś namiot białych. Idziemy do Michała, zobaczymy, tam jest linia mety, przynajmniej tego odcinka, który teraz pokonują. O, widzę, że i tam jeszcze więcej motorów. O, dzieje się, dzieje się. To chyba jedno z lepszych miejsc widokowych. Tutaj może wam nagram, jak będzie ktoś dojeżdżał. Naprawdę jest mega gorąco, boję się, że mi zaraz telefon znowu się wyłączy, ale przed chwilą widzieliście dosyć efektowny wypadek, upadek. Chyba będzie próbował po raz kolejny. Idę, przejdę się jeszcze. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie tym razem. Nie wiem, czy będzie próbował, czy nie. No dobra, na razie odpuszczam. Tu wam pokażę też fajny motorek. Chyba to jest angielska firma albo indyjska, ale prezentuje się całkiem fajnie. No i mamy więcej zawodników, jakieś obsługi. Hello. Ja widzę, że tutaj chyba ogólnie to chyba biali są organizatorami tej imprezy. Mamy więcej motorów. Oczywiście wszyscy chowają się w cieniu.
Fajna tundra tam stoi na końcu.
Co się dzieje, Tundra?
No tundra fajna, nie? Z zabudowanym tyłem, podniesiona taka.
To idziemy zobaczyć. I idę zobaczyć. Oczywiście jest i serwis, różni zawodnicy, różne teamy, no, motorów dużej wartości cała masa.
Tutaj też. O, naprawdę duża impreza. O, i tutaj zobaczcie, jaki jest motocykl. O, coś pięknego. Tam krzyczą, czyli wjeżdża tutaj na sam szczyt. Udało mu się, ale na górze gleba. A tutaj jeszcze pokażę wam Tundrę, o której wspominał Michał. Oczywiście nie, jeszcze nie ten samochód. A mówimy o tej Tundrze. O, Ratanakiri. Pozdrowienia do chłopaków do Ratanakiri. Macie tutaj swojego przedstawiciela. O, fajna tundra zabudowana. Przejdziemy naokoło. Zapas z tyłu. O, myślę, że idealna do ciężkich terenów. Tutaj też no, filtr chyba powietrza wysoko, czyli do wody można wjeżdżać. Idę teraz, wracam tam gdzieś do Michała, na jakieś miejsce, gdzie będziemy widzieć poszczególnych zawodników. Tutaj jeszcze jeden BMW tym razem. No piękne, piękne sprzęty. Widzę, że masę jest zawodników, naprawdę masę, masę białych startuje w zawodach. Są też pewnie organizatorzy. O, tutaj też ładny sprzęt. Michał mi gdzieś zniknął, ale już go widzę. O, myślę, że fajne, fajne zawody zorganizowane w Kampot. O, tak naprawdę w pobliżu, no ale pewnie przypisane jest to pod Kampot. Kolejny zawodnik akurat chyba wjeżdża, bo widzę, że Michał tam filmuje. O, niestety nie zobaczyliście, bo się przewrócił.
Wysłałem info, żeby się telefon wleje.
No
On już upadł.
właśnie widziałem. My jeszcze pojechaliśmy tutaj kawałek wyżej na tor. Michał tutaj testuje, próbuje swoich sił. No, co nieco potrafi, tylko się wstydzi. Ale myślę, że dałby radę tam na tym torze. Bo powiem wam, że nie za bardzo sobie radzą. Ja na pszczółce dojechałem tylko tutaj. <laughs> Chociaż i tak nie było łatwo. Ja wam powiem szczerze, już dosyć łyse opony po dojazdach do Nakupendy, po tych wszystkich kamieniach.
I kurwa są do pojeżdżenia.
No, Michał tutaj ostatnio uskutecznia jazdę na krosie. Mamy też znajomego z Phnom Penh, który też kupił krosa i...
Zmieniam klapki i jedziemy na zawody.
O, skity klapki. No, znajomy też zaczął jeździć, zresztą go widzieliście jakiś czas temu. No, na pewno jest gdzie na tą chwilę jeździć. No i co? No i piękne te widoki, powiem wam szczerze. Bokor Mountains w backgroundzie, z tyłu jeszcze mamy te wzgórza tam, które widzicie, to nie są wzgórza, to jest wyspa. A mianowicie, jak mówiłem wcześniej, Phu Quoc, wietnamska wyspa, położona blisko Kambodży. My byliśmy z Michałem aż tam.
Miałem tu zjeżdżać, ale klapki mnie nie puściły.
Tak, tam pszczółka, bo tak, tam wjechałem. Chociaż jak widzicie, trochę wyżej niż jest ciężarówka, także ciężarówki wjeżdżają. Ale zobacz teraz, jak zjeżdża. No też jest, powiem ci, pod kątem trochę, nie? Tam w dupę hamulcy.
No jak dla pełnej ciężarówki to na pewno nie.
No. Także zmieniliśmy trochę miejsce. No tutaj również są piękne widoki, jak wszędzie zresztą tutaj. Jakaś jest przerwa w zawodach. Tak jak mówiłem, Phu Quoc, a tam te dwa wzgórza to nic innego jak Fish Island, które też już widzieliście w poprzednich odcinkach. A tutaj po lewo już takie szczątki, można powiedzieć, może nie szczątki, ale to jest Kampot. Ja tak mam pytanie, Michał, do ciebie, bo może byś mi wskazał, powiedział, ale wydaje mi się, że tamte wzgórza, zobacz, które teraz widzimy za Kampot, to już jest chyba Wietnam, nie?
Czekaj.
Bo to tak jest...
Wzgórza za Kampot, tamte tam?
Tak, tak, tak.
Nie, nie wiem.
Czy Kep?
Nie wiem. Może być kebab, może być coś dalej, nie?
Może być. No, ale też po takie dosyć, stąd wydają się dosyć duże.
Ale wydaje mi się też dość blisko, chociaż no ten Wietnam też nie jest daleko.
Mhm. Ale być może tam, zobacz, tam widać morze, zatoka, to może być Kep.
Także może być. Tam to całkiem z tyłu, tam wypłaszczone takie, to już będzie Wietnam pewnie, ale to pierwsze pasmo to będzie Kep.
Mhm. Prawdopodobnie tak.
Tak strzelam, nie? Dronik lata cały czas.
O, widzę, dron leci, znaczy dron leci, dron lata. Ciężarówki cały czas. O, chyba ktoś ładnie wjechał. Ciężarówki cały czas krążą, rozbierają oczywiście w Kambodży góry. Ale trochę ich mają tutaj, także jeszcze pewnie dziesiątki, jak nie setki lat im to zajmie. A my zaraz wracamy na dół zobaczyć dalszą część zawodów. No i to było na razie na tyle. Sobie tak stoimy i zobaczcie, Michał tutaj,
No nie, to jakieś turbo znalezisko, ale
no zobaczcie, jak się mieni. No nie jest turbo znalezisko,
to kryształ górski taki tak zwany.
ale zobaczcie, Michał mi tutaj pokazał jeden kamień.
Zobaczcie tam
Nie wiem, czy tak będzie widać w kamerze, ale mieni się. I tutaj druga część.
druga część.
Zabieramy, sprzedajemy na pierścionki.
Kamienie energetyczne tak zwane.
Kolejny zawodnik i khmerski komentarz na żywo. No niestety pokonała go ta górka, ale zobaczymy, czy da radę. O, tutaj jak widzicie jest największe wzniesienie finałowe. Kolejny zawodnik całkiem sprawnie pokonuje trasę. Zobaczymy, jak mu finał pójdzie. Zawodnicy zjeżdżają się, być może jakaś inna trasa, inna kategoria. Zjeżdżają się powoli do linii startu. My z Michałem powoli uciekamy, bo też nie mamy całego dnia. Także mogliście zobaczyć zawody enduro w Kambodży, w pobliżu Kampot. Mnie wołał, jedźmy tam, jedźmy tam. Ja mówię, jadę do głowy do drogi głównej, ja mam moją pszczółkę. No a teraz <laughs> stopy Michała wyglądają tak.
Mam te błociane buciki.
Te buciki z betonu.
Tak jest. Tutaj są khmerskie błociane, nie?
Także
Dlatego mi idą buty, no nie? Nowe.
przynajmniej powiem ci, teraz się słońce nie złapie, a jest dosyć mocne.
No już mnie wygrzało tam, <laughs> ale co za dupcyłem w bagno.
O, czasami tak musi być, no ale
Taka myślę z 5-metrowa, no nie, taka kurde wielka ten przestrzeń takiego bagna. <laughs> Te dwa chłopaki mnie w ogóle pchały, bo ja stałem w kałuży, później na miękkim.
co ty gadasz?
Nie, bo jak już zawróciłem, to stanąłem, żeby się troszeczkę opłukać, nie? I oni myśleli, że utknąłem w bagnie i oni mnie pchali ci dwaj. Ale ten.
No powiem ci, klasyka, klasyka.
Ale zacząłem się opłukać i to już jest pora do domu.
O, ziomeczek się tam śmieje.
<laughs>
I jedziemy do Kampot.
Tak jest.
My już w Kampot. Tak jak już dzisiaj wspominałem, mega gorąco. Ale dzisiaj pojeżdżone. Wywiad z polem zrobiony. Wizyta na zawodach z Michałem. Michał, kierunkowskaz masz odpalony cały czas.
Dziękuję.
Michał jeszcze do Nakupendy kukurydzę zakupuje. I będzie po
10 zł za 6 kolb.
10 zł 6 kolb kukurydzy gotowanej. Także polecamy w Kampot, blisko Riverside.